Dzień dobry Państwu, witam serdecznie w poniedziałek prosto spod muszli koncertowej. Ostatnio w tym składzie widzieliśmy się 2 lipca, tuż przed akcją KRĘCIMY DLA ROBERTA. A dzisiaj spotkałyśmy się tutaj po to, aby podsumować tę przepiękną, przecudowną akcję z Luizą i z Karoliną. Dzień dobry!
Dzień dobry, dzień dobry, witamy Was spod muszli.
Dzień dobry, witamy.
Ręka mi się trzęsie, nie wiem dlaczego. Słuchajcie, dziewczyny, kochane, zacznę od pytania, jak wasza podróż, jak przebiegło wasze jeżdżenie rowerowe? Z tego co wiem, nie obyło się bez przygód. Kojarzyło mi się to troszeczkę z Azją Express albo z Ameryką Express. Jadą, jadą, noclegi, poznają ludzi, ale to wszystko w szczytnym celu, bo dla Roberta. Tak w skrócie, bo wiem, że ciężko będzie, ale tak skrótowo. Jak podróż?
No podróż fantastyczna. Wyjechałyśmy 5 lipca, szósta z minutami. Nikt nas, słuchajcie, nie żegnał. Wyjeżdżałyśmy same. W ogóle nasze emocje były tak mieszane. Nie wiedziałyśmy w ogóle, jak to będzie, jak to wszystko się potoczy, jak się zakończy. Wiedziałyśmy tylko jedno, że musimy dojechać do Gorzowa tego pierwszego dnia. Nasi najbliżsi nawet byli najbardziej sceptyczni co do naszego pomysłu, dlatego nasze emocje były takie mieszane.
Luiza, powiedz mi, jak podróż, jak przeżyłyście?
Przeżyłyśmy bardzo dobrze, w dobrym stanie, ale nie obyło się też bez przygód. Niestety pierwszego dnia, gdy miałyśmy najcięższy dzień, bo musiałyśmy zrobić 102 kilometry, Karolina miała wypadek, upadła, przewróciła się na rowerze, no i niestety z tego powstały różne komplikacje.
Dzisiaj ma dżinsy, żeby po prostu tej nogi nie pokazywać.
Także przez chwilę cała podróż stanęła pod znakiem zapytania, bo nie wiedziałyśmy, jak się będzie czuła, jak będzie w stanie jechać dalej. Odwiedzałyśmy po drodze apteki, codziennie jakaś nowa apteka. Pytałyśmy, jaka maść.
Najczęściej odwiedzane miejsca to były właśnie apteki. Od początku do końca na telefonie z ratownikiem medycznym, codziennie zdjęcia stanu nogi, no i teleporady. To jest właśnie to, co nam towarzyszyło <laughs> przez ostatni rok i w zasadzie teraz się sprawdziło.
Niesamowite.
Ale zacisnęła zęby, dała radę.
Twardzielka, słuchajcie dziewczyny, podczas tego podróżowania waszego obserwowałyście, musiałyście obserwować Facebooka, wrzucałyście też tam zdjęcia, ludzie przesyłali. No właśnie, jaki był odbiór ludzi?
Na początku wydawało nam się, że się kompletnie nic nie dzieje. Przez 2 dni nie było żadnego takiego odzewu. Nie wiedziałyśmy w ogóle, co się dzieje, ale tego trzeciego dnia po prostu się coś ruszyło. No miał taki boom. Docierały do nas różne informacje za pomocą Facebooka, Messengera, SMS-ów. I to, co zaczęło się dziać na zrzutce, to po prostu było coś, czego nie jesteśmy w stanie ogarnąć głową.
Czyli ten moment, jak zaobserwowałyście tą zrzutkę, też dochodziły informacje, że konto fundacji też się zapełnia.
Jaka była wasza reakcja na to wszystko?
Widziałyśmy lajki, komentarze, widziałyśmy udostępnienia, coraz więcej, coraz więcej. Wszystko zaczęło się rozprzestrzeniać po Facebooku po prostu bardzo, bardzo szybko od tego trzeciego dnia. Także bardzo dziękujemy Wam za to, że udostępnialiście, że śledziliście nasze relacje. Wiem, że czekali wszyscy na to. Czasami, kiedy nie udało nam się na czas opublikować relacji, miałyśmy już telefony, miałyśmy SMS-y. Co się stało? Czy żyjecie? Czy wszystko w porządku? Także tak, także naprawdę dodawało to naprawdę skrzydeł i widziałyśmy, że ludzie na to czekają i że naprawdę taki pozytywnie to wszystko roznosi się po sieci.
Wspaniałe, to wspaniałe. Podsumowując, dotrwałyście, dojechałyście, przywitanie miałyście przepiękne, bo widzieliśmy to. Podsumowując, kwota, jaka została uzyskana kwota teraz z tej zrzutki, z tego wszystkiego? Proszę.
No więc tak, na samej zrzutce znalazło się 21 690 zł.
Zamierzony cel był 20 tysięcy.
Dokładnie tak, ale to nie wszystko. W ciągu tej akcji na fundacyjne konto wpłynęło 8,5 tysiąca od różnych darczyńców, co w sumie daje nam sumę, uwaga, 30 190 złotych.
I w tym momencie po prostu werble tutaj jakieś perkusiści. Luiza, to prawda?
To prawda, potwierdzam.
Proszę Państwa, to jest po prostu coś przepięknego, ale ja muszę się zapytać, co na to wszystko Justyna i Robert, co na to ich przyjaciele, rodzina i co na to oni sami?
Powiem tak, gdy wjechałyśmy do Przyłęku, czego oczywiście się nie spodziewałyśmy, takiego przywitania, jedyne co mogłyśmy zobaczyć, to szczęśliwą twarz Justyny, Roberta. Oni teraz czekają na przedstawiciela, który ma przyjechać z dostawkami, mają wypróbować, które będą najlepsze na tereny, po których się poruszają, na te wszystkie drogi, bo ja powiedziałam, że ma być dostawka najlepsza, bo inaczej jeszcze raz wsiądziemy na rowery.
Coś pięknego. Co za determinacja, cudowne, proszę. Czyli już się dzieje, u Roberta już po prostu to wszystko rusza, tak?
Tak, czekamy, czekamy, na pewno nas o tym wszystkim poinformują.
Coś fantastycznego i teraz ten wywiad by mógł trwać i trwać, ale my nie mamy na to czasu, bo musi być po prostu piękny strzał tak zwany, ale podziękowania. Podziękowania, tutaj oddaję głos dziewczynom. Bardzo proszę.
Nie jesteśmy w stanie podziękować wszystkim. Wiele wpłat na zrzutce było anonimowych, dlatego nie jesteśmy nawet w stanie powiedzieć, kto nam wpłacał. W całą akcję włączyły się również różne firmy, osoby prywatne, instytucje, za co jesteśmy bardzo, bardzo, bardzo wdzięczne, ale tak naprawdę nie byłoby tej całej akcji bez Was.
Ojej. Tak. Oddaję tutaj mikrofon.
Także bardzo serdecznie dziękujemy Nowotomyskiemu Ośrodkowi Kultury. Dziękujemy Wam, Olga, Tomek i wszystkim osobom, które pomogły, za to, że pomogliście rozpropagować, że bez problemu, jak tylko przyszłyśmy, powiedzieliśmy, nie ma sprawy, kiedy, zaraz, idziemy, robimy, kręcimy.
Gdzie jest Olga? Takie było hasło. Gdzie jest Olga?
Tak, gdzie Olga, gdzie Tomek? Już się porozumieli.
Ojej.
Po prostu był to błysk, nie było jakichś umawiania wielkich terminów, czegoś, od razu po prostu. Bardzo dziękujemy i to na pewno dało bardzo, bardzo dużo, dlatego że rozpowszechnialiście na swoim Facebooku, na swoich kanałach i dlatego to na pewno bardzo pomogło.
I ta charyzma, z którą tutaj <laughs> Olga zawsze występuje, to jest po prostu to, co dodawało nam również skrzydeł. Bo musicie Państwo wiedzieć, że to nie tylko tutaj Olga z mikrofonem, ale to informacje, teksty, messenger, to wszystko szło i to nam dodawało takich skrzydeł i takiej chęci do jazdy.
My kręciłyśmy rowerami, a Olga rozkręcała tu na miejscu.
Czuję, że już się opaliłam. <laughs> Po prostu jestem tak czerwona. Chcę powiedzieć jeszcze jedno. Takich podziękować się nie spodziewam i na pewno Nok się również nie spodziewał, bo to jest piękne, takie coś słyszeć. I jeszcze chcę powiedzieć, że w tą akcję był bardzo zaangażowany jeden tutaj pan pracujący w NOK-u, którego nie widać, ale ten pan, przesyłamy po prostu buziaczki, mua, bo ten pan wie, o kogo chodzi.
Dokładnie tak, którego nie widać tutaj. Tak jest.
Słuchajcie, kończąc ten piękny wywiad, bo był cudowny, zwłaszcza ta końcówka. <laughs> Słuchajcie, dziewczyny, akcja sukcesem się zakończyła. Wy jesteście wspaniałe, kibicowało wam wiele, wiele ludzi. Pozdrowienia oczywiście dla Justyny i Roberta. Robert, trzymaj się, masz wsparcie wielu osób. Hop! Justyna, mua. I słuchajcie, warto pomagać, kręcimy dla Roberta. Myślę, że tę akcję, myślę, że to jeszcze nie będzie koniec. Czy mam rację?
No, zawsze coś w głowie zostaje. Powiem wam jedno, że gdy spotkałam się z Patrykiem, o którym mówiłyśmy na początku, on powiedział tak: wy teraz przyjechałyście i teraz się jakoś pusto zrobiło, cicho się zrobiło. Ja mówię, coś trzeba wymyślić. Ja myślę, że to jest kwestia chwili.
Luiza, też masz takie przecieki, że to kwestia chwili?
My już dzisiaj się <laughs> zastanawiałyśmy, że jest czas, to dlaczego by nie pokręcić jeszcze kiedyś? No zobaczymy. Bardzo dziękujemy Wam wszystkim, którzy udostępnialiście, lajkowaliście, przelewaliście pieniądze. Bardzo dziękujemy wszystkim.
Najważniejsze, co jeszcze trzeba dodać, że akcja Kręcimy dla Roberta niby się skończyła. Kręcimy teraz dla siebie tak naprawdę, bo pamiętajmy, że aktywność rodzi pozytywność.
To prawda i to wyszło w 100%. Te wszystkie podziękowania, to wszystko zobaczycie w tym filmiku. Kończymy już, bo po prostu tak byśmy mogli rozmawiać. Luiza, Karolina i na 3-4 oczywiście nas okrzyk. Kręcimy dla Roberta. 3-4, kręcimy dla Roberta! Woo!